Przeżywamy dziś w Kościele święto ku czci świętego Andrzeja Apostoła. Ten fragment, który słyszymy w kościołach, który dzisiaj rozważamy w liturgii Kościoła, opisujący powołanie apostołów, czasami jakoś tak możemy rozumieć punktowo, że oto Pan Jezus przychodzi, powołuje i nagle wszystko wow, zmienia się w życiu apostołów, nagle wszystko staje się jasne, nagle wszystko staje się piękne i idą za Bogiem, idą za Jezusem Chrystusem. Ale tak naprawdę ten opis powołania trzeba rozumieć szerzej. Można założyć, że apostołowie, te osoby, które stały się apostołami po powołaniu, wcześniej słyszały o Jezusie Chrystusie, o Jego cudach, o Jego mocy. Miały jakieś swoje wyobrażenie tego, kim On jest, tego może w jaki sposób On działa. I tak naprawdę to pójście za Jezusem Chrystusem dokonuje się każdego dnia w ich życiu, kiedy idą już za Jezusem, kiedy widzą Jego działanie, Jego moc, kiedy widzą te wielkie tłumy, kiedy jest przyjemnie, kiedy jest dobrze, kiedy są razem na weselu w Kanie Galilejskiej, ale także są przy Jezusie Chrystusie wtedy, kiedy jest na krzyżu, wtedy, kiedy jest źle, wtedy, kiedy ludzie odwracają się od swojego mistrza, od swojego nauczyciela. I te doświadczenia, które wspólnie z Jezusem zbierają, korygują może ten pierwszy zachwyt nad tym, kim ten Jezus Chrystus był. Kiedy wpatrujemy się w postać Jezusa Chrystusa, kiedy wpatrujemy się w postacie apostołów, warto uświadomić sobie, że Bóg powołuje także i mnie do konkretnych zadań, do konkretnych dzieł. I to powołanie dokonuje się każdego dnia w moim życiu, kiedy ponownie odwracam się od grzechu, od zła, może od jakiejś słabości, od smutku, od lęku, a zwracam się ku Panu Bogu, kiedy czerpię tą siłę, tą moc do życia zgodnie z Bożymi przykazaniami, w duchu Ewangelii, do życia, jak to mówimy często tak kolokwialnie, po Bożemu. Kiedy zwracam się o tą Bożą moc, o tą Bożą siłę, wtedy koryguję tą swoją postawę i obraz Pana Boga, jaki mam w swoim życiu.